Zaopatrzenie w tej chwili w środki ochrony indywidualnej pracowników jest dobre, natomiast nadal szwankują albo nadal mamy problem z pewnymi procedurami. I moje rekomendacje dotyczące przyszłości, bo spłaszcza się trochę ta krzywa wzrostu zachorowań, więc Związek Zawodowy chciałby ujednolicenia wytycznych dotyczących sposobów postępowania, które płyną z Ministerstwa Zdrowia, z GIS-u, GIP-u. Trochę taki w tym zakresie należałoby wprowadzić wspólne standardy postępowania, bo można powiedzieć, że z czasów eboli wygrywali ci, co te standardy mieli opracowane i wdrożone w całym kraju, jednolite. Cała nasza grupa medyczna powinna zostać wsparta jakimiś aktami prawnymi regulującymi renty dla dzieci rodzinne, renty dla pracowników, jak również powinien być chyba zainicjowany pomysł utworzenia takiego funduszu wsparcia dla walki z COVID, społecznego funduszu wsparcia dla walki z COVID.
Działania społeczne w kierunku wsparcia medyków powinny iść w dwóch kierunkach. Po pierwsze, powinny znaleźć formę wspomagania finansowego. To są ludzie, którzy bardzo ciężko pracują, ponadwymiarowo, którzy narażają siebie, swoje rodziny. W związku z tym powinni być odpowiednio do tego ryzyka i tego nakładu pracy wynagrodzani, a nie są, prawda? Więc to jest tutaj bardzo szeroki pole do działania. Druga sprawa to jest walka o dobre imię służby zdrowia, lekarzy, ratowników, pielęgniarek, dlatego że często oni się spotykają z niesłychanymi zupełnie wyrazami, nie wiem jak to nazwać, nienawiści czy braku zrozumienia, są im niszczone samochody, spotykają się ze złymi reakcjami. To oczywiście my to rozumiemy, że to wynika z pewnych stanów lękowych, ale trzeba temu przeciwdziałać. No ci ludzie raczej powinni być noszeni na rękach, a nie podlegać tego typu nieprzyjemnym odruchom społecznym. Musimy zbudować taki bardzo szeroki front, który będzie wspierał prawdziwą reformę służby zdrowia w Polsce. Bez tego nie damy sobie rady i na co dzień, i w przyszłości. Służba zdrowia to jest za poważna sprawa, żeby ją zostawiać politykom, prawda? Bo oni zawsze coś chcą ugrać, a tu trzeba stworzyć pewien ruch społeczny, który na politykach wymoże zajęcie się poważne zreformowaniem służby zdrowia.